Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo opowiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. W trzeci dzień Adwentu, w trzeci dzień oczekiwania, w trzeci dzień wyglądania Jezusa, Pan chce, żebyśmy zobaczyli Go rozradowanego, cieszącego się, śmiejącego. Rozradował się w Duchu Świętym. Ale jaki jest powód Jego radości? Towarzyszem Jego radości, mocą Jego radości, paliwem Jego radości jest, jest Duch Święty. Ale co jest przyczyną Jego radości? Z jednej strony Ojciec, Jego relacja z Ojcem, z drugiej strony my. Jezus cieszy się tym, co Ojciec przez Niego objawia prostaczkom, czy też dzieciom, niemowlętom, jak jest w oryginale. Ludziom w ich bezradności, w ich nieumiejętności zrozumienia, dojścia do czegoś samemu. W trzeci dzień Adwentu, w trzeci dzień wyglądania Jezusa, szczególnie intensywnego, Jezus chce, żebyśmy zobaczyli, jak się nami cieszy. Jezus chce, żebyś zobaczył, zobaczyła, jak patrzy na ciebie i się uśmiecha, i się raduje. Żebyśmy nie mieli wątpliwości, że do nas i o nas mówi, to zwraca się do samych uczniów. Jeszcze podkreśla, że to o was chodzi. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, uszy, które słyszą to, co wy słyszycie. Tak niejednokrotnie Jezus nas ostrzega, niejednokrotnie nas upomina, niejednokrotnie nas karci, prostuje, koryguje. Ale dzisiaj chce, żebyśmy zobaczyli, jak się nami cieszy. Chociaż często jesteśmy nieporadni jak niemowlęta.
Może być tak, że trudniej nam przyjąć rozradowane nami spojrzenie Jezusa niż Jego spojrzenie zatroskane. Może się okazać, jeśli zechcemy zmierzyć się z tą Ewangelią w osobistej modlitwie dzisiaj, w osobistej medytacji, że trudniej mi jest przyjąć to, że Jezus się mną cieszy, że się uśmiecha na mój widok, niż Jego upomnienie, niż jakąś korektę od Niego, na którą niejednokrotnie zasługuję. Pewnie też to słowo, ta Ewangelia, do której jesteśmy dziś zaproszeni, niesie ze sobą pytanie, kim ja się ostatnio ucieszyłem? Kim ja się ostatnio uradowałem? Komu w moim otoczeniu dałem odczuć ostatnio, że jest powodem mojej radości? Nie tylko mojej troski, nie tylko mojego niepokoju, ale powodem mojej radości.